Siemanko, ulubieńcy września. Przejdę od razu do rzeczy, bo mam po prostu stos cały produktów. Wrzesień był dla mnie... Sorry, cały czas mam problemy z mówieniem tutaj, bo jest strasznie sucho. <coughs> Więc proszę Was tutaj o wyrozumiałość. Wrzesień był dla mnie dosyć ciężkim miesiącem, bo zaczęły mi się kłopoty trochę ze skórą. Jakieś łuszczenie, jakieś wysychanie, pękanie i tak dalej. I makijaż mi się nie trzymał za bardzo, więc musiałam sobie jakoś z tym radzić i szukam do tej pory jakichś produktów, które by mi pomogły z tą moją buzią. Ale też to był tak generalnie dla mnie ciężki miesiąc, więc sobie pozwoliłam na stosowanie produktów takich trochę bardziej luksusowych i przyjemnych w użytkowaniu. Znaczy może nie wszystkich, ale kilku. I teraz tak, zacznę może od kolorówki, albo nie, zacznę od rzeczy w ogóle przypadkowej, a tym razem to jest akcesorium, takie dekoracyjne powiedzmy. I to są moje korale, które są z jakiegoś kamienia. To jest jakiś kamień szlachetny, niestety ja nie znam się na takich rzeczach. Ta osoba, od której ja to dostałam, one były przywiezione z jakiejś wycieczki. Ona mi powiedziała, co to jest, ale ja niestety nie pamiętam, bo to było bardzo dawno. W każdym razie zmieniłam teraz pracę i mogę w końcu nosić biżuterię, mogę w końcu nosić jakieś tam inne jeszcze rzeczy i no i troszeczkę się zmienił w ogóle mój tutaj system, że tak powiem. I mam wielką przyjemność z noszenia biżuterii i ten kawałek był moim tutaj elementem flagowym w tym miesiącu. Idąc dalej, lakier do paznokci, wkręciłam się już teraz maksymalnie i to wszystko przez Martę, to jej wina, a właściwie tak naprawdę to dziękuję, bo nie myślałam, że to może być aż takie fajne. I tak naprawdę to od kiedy pomalowałam sobie pierwszy raz paznokcie, to ani dnia nie miałam bez lakieru i się zastanawiam, to chyba trochę niezdrowe, co? Muszę jakiś base coat kupić dobry. W każdym razie teraz byliśmy tydzień temu czy 2 tygodnie temu u mojej siostry i ona miała pomalowane paznokcie na biało i Michałkowi się to bardzo spodobało, w związku z czym ting! Mam białe paznokcie i pomalowałam je takim nail tip whitener, takim lakierem do malowania francuskiego manicure'u do tych końcówek. I to jest właśnie lakier z Rimmela z takim ściętym pędzelkiem. I powiem Wam, że jako lakier na całe paznokcie to jest mordęga nim pomalować, bo trzeba nałożyć dwie warstwy albo trzy. To jeszcze się dosyć mocno odciskają się jakieś tam rzeczy, jak się pomaluje na wieczór, to rano są tkaniny odciśnięte. I ten lakier dosyć szybko pęka, chociaż nie odpryskuje, ale pęka i wygląda tak jak emalia na naczyniach popękana. Ale rezultat jest taki, że nie, mi się to podoba i Michałkowi też się to podoba, więc to był ulubieniec tego miesiąca. Jeszcze mam jednego ulubieńca z biżuterii i to są moje nowe kolczyki.
Ponieważ tam te stare czarne, te duże czarne zniszczyły mi się na łódce, te małe czarne okazało się, że były posrebrzane, a nie srebrne i dostałam uczulenia, a te takie matowe, białe kuleczki, one są ścięte pod różnymi kątami, dlatego dają taki matowy efekt, a one nie są zupełnie gładkie, tylko właśnie mają tam takie różne kąty. To są kolczyki z kruka i jestem nimi zachwycona i teraz znowu będę je nosić przez następny rok pewnie. Idą w zestawie z moimi białymi paznokciami. A drugim lakierem, którego używałam bardzo, bardzo często w tym miesiącu, bo mieliśmy dużo dużych okazji, jest lakier z Paese w kolorze 300. To jest taki pudrowy róż, który bardzo, bardzo elegancko wygląda na paznokciach i ile razy miałam pomalowane nim paznokcie, to za każdym razem ktoś mi mówił, że pytał, czy byłam właśnie na przykład u jakiejś pani w salonie pomalować, bo bardzo elegancko wyglądało, więc bardzo fajny lakier. Też dostałam go w prezencie, więc nie wiem, ile kosztuje. Dalej.
Sorry za przerwę, ale tutaj mamy, Michał gra w grę i cały czas albo słychać klikanie, albo jakieś tam
Niecenzurowane wyrazy, więc muszę tutaj przerywać. Wracając do pielęgnacji dłoni i w ogóle do dłoni, znalazłam wspaniały krem do rąk. Marka nazywa się Dermedic, a krem nazywa się ProSensive. Ja za niego zapłaciłam chyba z 15 zł w jakiejś internetowej aptece i to jest bez przesady krem do rąk, który mi się wchłania najszybciej spośród wszystkich kremów, które miałam do tej pory w ogóle w życiu w rękach. Super drogich, super tanich, super ekskluzywnych, bio, takich wiecie, z lepszymi składnikami, takich zdrowszych. Naprawdę, spośród wszystkich rzeczy ten się wchłania najszybciej. Tylko nie można go dać dużo, wystarczy go dać odrobinę i zanim kończę smarować dłonie, to ręce już są suche. Naprawdę bardzo fajny krem i polecam serdecznie. Jest świetny, jestem z niego zadowolona i pewnie jeszcze kupię następny. Teraz dalej. Z pielęgnacji twarzy mam dwa produkty, albo może jak zaczęłam tak od rąk, to może przejdę do pielęgnacji ciała. W tym miesiącu sobie pozwoliłam na wykorzystywanie mojego prezentu, który też dostałam od Marty, oczywiście, z bloga Szelest, który link zostawię na dole. Wiecie, już mówię o niej cały czas, więc to żadne zdziwienie. To jest taki suflet do kąpieli o zapachu żurawiny z Stenders, tak? Czy Senders? Zawsze się gubię. Stenders nazywa się ta marka. I ten suflet w ogóle cudowne opakowanie. Przepraszam, że jest takie tutaj poplamione, ale ja to wyjęłam spod prysznica. Wspaniały produkt. Pachnie naprawdę cudownie. On ma tutaj w środku takie pestki truskawek, które działają delikatnie peelingująco. On ma formę takiego dosyć gęstego, to nie jest suflet, ani to nie jest mus, to jest taki... On ma podobną konsystencję jak masło shea, tylko trochę lżejszą. I ja na początku używałam go tak, że nakładałam go ręką na ciało i wtedy on mi się strasznie mało pienił, zamieniał mi się w taką emulsję, bardzo przyjemną swoją drogą, o cudownym zapachu. Później zaczęłam go nakładać tak, jak oni tu sugerują, na jakąś myjkę albo na gąbkę i on wtedy robi taką bogatą, gęstą pianę, trochę taką jak bita śmietana i naprawdę to on jest bez parabenów, więc też tu 2 punkty za to.
I muszę powiedzieć, że to jest produkt, który uprzyjemniał mi kąpiel niesamowicie. Teraz właśnie mam dostęp do wanny, więc mogę sobie zrobić taką relaksującą kąpiel. Po takich ciężkich dniach to naprawdę jak macie czasami ochotę sobie zrobić coś takiego, co Was bardzo zrelaksuje, no to mnie pachnąca świeczka i właśnie ten produkt to ratowało w tym miesiącu. Dalej, jeszcze mam tego całkiem, całkiem sporo. Wróciłam do żelu do mycia twarzy z Tołpy. Nie zużyłam do końca tamtego z Uriage, bo za bardzo wysuszał mi skórę i nie byłam z niego zadowolona. Nie mogę myć twarzy olejami, bo moja skóra po prostu się nie dogaduje z nimi. Ale ten właśnie żel Dermoface Physio, żel do mycia twarzy i oczu, to jest najlepszy produkt do mycia twarzy naprawdę od wielu lat i fantastycznie się sprawdza. To jest któraś tam z rzędu moja butelka. Teraz mogę go kupić w aptece tam którejś internetowej, zamawiam go też za każdym razem, jak mi się kończy i myślę, że już przy nim zostanę na długo, długo. Chyba że znajdę jakiś produkt taki ekologiczny, czy właśnie ten bio, organiczny tego typu, bo ja mam po prostu wielką przyjemność w używaniu tych produktów i one świetnie się sprawdzają na mojej cerze. Nie mówię, że wszystkie inne są złe. Po prostu to jest tak, że ja bardzo lubię tego typu produkty, bo moja skóra łatwiej się z nimi dogaduje, więc ja chętnie po nie sięgam, a ten produkt jest naprawdę genialny. Dalej. Z racji tego, że właśnie miałam te problemy z cerą, zaczęłam szukać czegoś mocno nawilżającego, co by mi pomogło z tą moją buzią. Na noc nakładałam sobie olej arganowy. To jest ten olej z Kalaja, zawsze kupuję w tym samym miejscu moje wszystkie oleje i masła. Jego nakładałam sobie na czoło, bo generalnie mam suchą skórę w tym miejscu, w tym miejscu i na linii żuchwy. Bardzo dziwne to są miejsca, bo nigdy mi się tutaj nie zdarzało. Ale też chyba odkryłam, bo już dużo czasu minęło i chyba wiem, dlaczego tak jest, bo ja teraz mieszkam w tym miejscu, w którym zawsze jak gdzieś wyjeżdżałam i po weekendzie wracałam, nagrywałam wam film i mówiłam, że o, wyjechałam, była inna woda i tam mam problem ze skórą. To teraz przeprowadziłam się w to miejsce właśnie, gdzie jest taka woda, która mi jakieś tam problemy sprawia i <laughs> wiecie co? Bateria mi się skończyła w aparacie, sorry, naprawdę dzisiaj jest taki dzień beznadziejny na nagrywanie, ale nie mam już innego momentu, kiedy mogłam to dla Was zrobić. Nie mam pojęcia, na czym skończyłam, w każdym razie na pewno mówiłam o maśle shea, tym surowym, który jest moim hitem tego miesiąca zdecydowanym. W każdym razie szukałam sobie kremu nawilżającego do twarzy na dzień, którego bym mogła używać, który sprawi, że mi nie będzie twarz wyglądała po prostu jak jedna sucha skorupa i na którym mi się makijaż ładnie utrzyma. I znalazłam krem, który jest potwornie drogi, od razu to mówię, on jest naprawdę potwornie drogi. Marka nazywa się Dr. Nona, a krem to Dynamic Hydrating Cream, czyli taki dynamiczny krem nawilżający. I powiem Wam tak, ja mam tutaj taką malutką próbeczkę I krem ma taki kolor po prostu jasnego żółtego kremu. On jest w teksturze taki trochę jak pianka, jest bardzo leciutki. I powiem tylko tyle o nim, że nagram Wam recenzję tego produktu, bo już leci do mnie pełne opakowanie, takie normalne, duże. I jak go jeszcze trochę poużywam, to Wam powiem więcej na ten temat. Na ten moment powiem tyle. Jak macie problemy z naczynkami, to nie jest krem dla Was, ale jak potrzebujecie kremu nawilżającego, chcecie kupić dla kogoś prezent, jakiś taki luksusowy, bardzo dobry, przeciwzmarszczkowy, nawilżający krem, to ja go obstawiam jak nic. Kiedyś miałam z tej marki maseczkę, z którą miałam duży kłopot, bo poważne problemy skórne, znaczy problemy skórne, miałam poważną alergię, po prostu, nie, może nie alergię, bardzo mnie podrażniała, o tak powiem. I ją dałam do spróbowania kilku innym osobom i oddałam ją Marcie w końcu. Okazało się, że wszyscy są nią zachwyceni, tylko ja z nią miałam kłopot, więc myślałam, że może moja skóra po prostu na takie intensywnie działające składniki za mocno zareagowała. No i postanowiłam, że dobra, spróbuję z tym kremem, bo skoro wszyscy mówią, że ta maseczka jest taka dobra, to może krem jest super. I jest po prostu mega, ale to mówię, no powiem Wam więcej, jak będzie pełna recenzja, jak przyjdzie do mnie to całe opakowanie. To to. I teraz tak, zostało mi kilka rzeczy z kolorówki, postaram się szybko przez to przebrnąć, bo czas mi się już tu kończy, a poza tym pewnie ten film już trwa 25 minut. Mam 4 pędzle ulubione, 3 nowe i od razu się stają moimi ulubieńcami. Pierwszy jest pędzelek z Annabelle Minerals, taki malutka kuleczka i w tym miesiącu o dziwo on nie służył mi w ogóle do cieniowania oczu, tylko nakładałam nim korektor na jakieś takie większe przebarwienia, większe plamki i pod tym kątem się świetnie sprawdzał, bo tak ładnie można było wpracować ten produkt w skórę i świetnie mi się ten korektor trzymał w ciągu dnia. Więc tutaj 2 punkty dla tego pędzelka, jest naprawdę super. I teraz mam 3 nowe pędzle i to są moi trzej ulubieńcy od razu w ogóle wow, tak było. Użyłam ich za pierwszym razem i od razu stwierdziłam, że są niesamowite. Pierwszy to jest pędzelek, który zastępuje mój stary pędzel do różu. To jest pędzelek z Era Minerals. On ma taki kształt, taki po prostu dosyć duży, lekko puchaty, dość spłaszczony. Dokładnie taki pędzel, jakiego szukałam jako duplikatu dla mojego starego pędzla. Precyzyjnie bardzo można nałożyć róż na policzki, bardzo ładnie się rozciera nim i aplikuje też rozświetlaczek, bardzo zależy, bo jest troszeczkę spłaszczony. Jeszcze nie wiem, jak one na długo mi wystarczą, bo jeszcze ich nie prałam, a znaczy no dobra, nie oszukujmy się, prałam je kilka razy i to za mało, o tak powiem. I jest fantastyczny, uwielbiam ten pędzel, jest naprawdę bardzo fajny. I dalej, drugi mój pędzelek ulubiony to jest pędzel, który tak naprawdę wcale mi nie był potrzebny, ale bardzo go chciałam mieć. I to jest też pędzelek z Era Minerals i to jest 164N, nie wiem, czy tam powiedziałam. Wszystkie nazwy, numerki i tak dalej zostawiam Wam na blogu, jeśli coś pominęłam. I to jest pędzelek do rozświetlacza i też jest super fajny, bardzo delikatny, mięciutki, przyjemny w użyciu, super pędzel. I kolejny to jest pędzelek też z tej samej firmy i to jest taki pędzelek z bardzo ostro zakończonym włosiem, który się idealnie nadaje do cieniowania w załamaniu powieki i do tego zewnętrznego kącika. Pamiętacie ten pędzel z Annabelle?
Ja mówiłam właśnie o nim, że jest super, bo jest taki malutki i ładnie tutaj rozciera kolor i bardzo bym chciała, żeby był troszeczkę bardziej, właśnie żeby był bardziej ścięty, taki mocniejszy czubek miał, wtedy by był idealny. I to jest odrobinę mniejszy pędzelek, ale właśnie w takim kształcie, jakiego szukałam, więc 2 punkty dla niego. I z pędzli to wszystko i zostały mi jeszcze cztery rzeczy. Pierwszy to jest róż i to jest mój róż z Bourjois w kolorze 40, Rose Tea. Wróciłam do tego różu w tym miesiącu, praktycznie go używałam przez większość dni, bo jakoś tak położyłam go na biurku, na wierzchu i tak użyłam go raz, drugi, trzeci, piąty i tak właściwie cały tydzień nosiłam, chociaż mi się rzadko zdarza używanie tego samego koloru. Bardzo fajny i pięknie pachnie, bardzo mi się podobają te róże, na pewno jeszcze sobie sprawię jakieś inne. Kolejna rzecz to jest cień do powiek, znaczy mam jeden cień do powiek sypki, a jeden to jest pigment. Sypki cień do powiek to jest cień Era Minerals Opal Eyeshadow Emerald w kolorze 007 i to jest taki, on tu wygląda bardzo niepozornie, a tak naprawdę jak Wam zaraz pokażę, jak mi się uda <laughs> zrobić swatcha, to jest kolor, który bardzo ładnie opalizuje na wiele różnych takich odcieni, na złoty, na żółty, na zielony, na niebieski odrobinę, na ciemnym tle jest jeszcze w ogóle zupełnie inny, mam nadzieję, że to widać. Wspaniały kolor, to jest mój naprawdę wielki ulubieniec tego miesiąca. Jakiś czas temu nagrywałam Wam taki makijaż i użyłam tamtego koloru i naprawdę jest fantastyczny. Dobra, teraz dalej. Zostały mi jeszcze dwie rzeczy. Pierwszą jest pigment z Inglota ANC w kolorze numer 16. Mam go dzisiaj na powiekach. I to jest taki kolor czerwono, rudo, metaliczno, bordowy. Może nie bordowy. Taki o, coś takiego. Fantastyczny kolor, bardzo, bardzo go lubię i też go używałam wielokrotnie w ciągu tego miesiąca. Postaram się wytrzeć palec, żeby tutaj się nie upaćkać. I ostatnim produktem jest rzecz, którą na pewno kupię duże opakowanie, mam tylko taką mikropróbeczkę. I to jest Matte Veil Light 0, nie, 301, też z tej Ery Minerals. I to jest taki produkt, który mnie bardzo zaskoczył, bo nie wiedziałam, że coś takiego w ogóle jest produkowane, a to jest baza pod podkład. I teraz to jest taki produkt, który wygląda jak puder, nie ma specjalnego koloru, więc Wam nie pokażę, bo po prostu nie będzie tego w ogóle widać. I ja wybrałam bazę wygładzającą, oni tam mają jakieś różne, ja wybrałam tą bazę wygładzającą i ona autentycznie nałożona na twarz, nie nakładam jej na całą twarz, tylko tu, gdzie mam pory, bo takie troszeczkę większe, pod oczami i tutaj w okolicy tej. <laughs> Ona sprawia, że skóra jest po prostu taka satynowa w dotyku. Wypełnia jakieś tam nierówności, wypełnia pory troszeczkę. Trzeba ją nałożyć, zostawić na jakiś czas, aż ona tak osiądzie na twarzy i dopiero nałożyć podkład. I naprawdę podkład potem sunie jak marzenie i na pewno kupię całe duże opakowanie dla siebie i też myślę, że kupię sobie drugie na jakieś tam domalowania innych osób, na śluby czy na takie inne rzeczy, żeby Rezultat był taki bardzo spektakularny, bo produkt jest naprawdę wspaniały. Dobra, strasznie się zmęczyłam dzisiaj, bo nagrałam dla Was dużo filmów. Mam nadzieję, że moje lampy wytrzymają, bo tutaj jedna już jest chyba na ostatku i podejrzewam, że jak ją teraz wyłączę, to już nic nie nagram więcej i będę musiała kupić drugą żarówkę. A na ten moment życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia, zdrowia i cierpliwości. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że ostatnio jest mnie tak mało, ale dużo się zmienia w moim życiu i nie mam czasu za bardzo na nagrywanie filmów, ale wkrótce to się zmieni. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi, tak jak już mówiłam, i życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Na razie!